No tu widzicie akurat przebieg, niby jest yy, oryginalny, bo mam tu książkę do tego auta. Za trzy koła auto, sami ocenicie, czy warto, czy nie warto. Skóra jest trochę zniszczona. Nie wiem, czy to wyrzucę i, od, i z Anglika kupię drugie siedzenia, czy, czy po prostu wezmę to, yy, pomaluję farbą do skóry. Tam z tyłu właśnie są wszystkie części do, do wymiany uszczelki pod głowicą. Facet był na tyle jeszcze spoko, że zrobił przegląd techniczny nowy. Tak to auto wygląda. Przebieg, o, proszę sobie zobaczcie. Tapicerka u góry, dwa szyberdachy, takie jeździdełko. Pod maską, bo zaraz zajrzymy pod maskę. Zobaczymy, co tam w trawie piszczy. Dobra, teraz pod maską. Zajrzymy pod machę. Tak to wygląda. Akumulator boszowski włożył facet. Gorąco bije, jak nie wiem, temperatura jak diabeł. Tak to wygląda. Zamykamy.